Dalsze tkwienie w dotychczasowym sposobie myślenia na temat pieniędzy unijnych jest prostą drogą do bardzo dotkliwej porażki. Po prostu uda się nas z łatwością rozegrać. Bo ten budżet zaprojektowany jest w taki sposób, że te tradycyjne polityki unijne, z których my do tej pory korzystaliśmy, polityka rolna, polityka spójności, one mają relatywnie, szczególnie przy uwzględnieniu inflacji, mniejszy udział w budżecie, a do tego dobudowany jest nowy filar stawiający na nowe technologie, na istniejące potężne firmy, który będzie prawdopodobnie, z istotnym prawdopodobieństwem, bardziej zasilał te państwa bardziej rozwinięte, już z jakąś rozwiniętą technologią. Tak? Oprócz kwoty liczą się te mechanizmy polityczne, które są podpięte do tego budżetu, to znaczy to jest również rozgrywka o władzę, rozgrywka polityczna, nie wyłącznie rozgrywka gospodarcza. I po drugie, ze względu na to, że za 5-7 lat Polska będzie państwem, mam nadzieję, że Polska będzie państwem, które będzie znacznie bardziej potrzebowała pieniędzy na technologie cyfrowe, na zbrojenia, na nowe technologie, na rozwój, a nie tylko na budowanie dróg. To znaczy my nie możemy zadowolić się statusem najlepiej opłacanego biedaka w ramach tych negocjacji, ale musimy wykorzystać je w taki sposób, by budżet unijny stał się również dźwignią, za pomocą której możemy doświadczyć realnej konwergencji, czyli realnego wyrównania się standardów życia w Polsce i w innych częściach Unii Europejskiej, a to nie będzie możliwe, jeżeli również w Polsce nie będą powstawały wielkie firmy, wielkie marki i nowe technologie. My nie możemy tego przehandlować za kilka czy kilkanaście miliardów euro na drogi czy rolników, z całym szacunkiem dla dróg i dla rolników. To znaczy wraz z rozwojem gospodarczym Polski musi się zmienić nasz schemat myślenia o unijnej polityce. Musimy brać udział w politycznej rozgrywce o władzę i musimy brać udział również w rozgrywce o dostęp do tych źródeł finansowania, które zapewniają ten największy wzrost gospodarczy, tą największą wartość dodaną. Tam jest dzisiaj ukryte polityczne złoto, mówiąc językiem również z polskiej polityki. O to dzisiaj toczy się ta gra, a nie tylko o to, ile będzie, jaką pulę pieniędzy dostaniemy na tradycyjne polityki, z których korzystaliśmy. Polska się zmienia.